Zanim motocykle stały się bezpieczne, niezawodne i komfortowe, były prawdziwą przygodą. Każda jazda oznaczała wolność, ale i ryzyko. W czasach, gdy standardy bezpieczeństwa niemal nie istniały, inżynierowie eksperymentowali z pomysłami, które dziś byłyby niewyobrażalne. Wiele z tych konstrukcji uznawano wtedy za normalne, a nawet postępowe, choć codziennie narażały kierowców na wielkie niebezpieczeństwo. Patrząc dziś na stare motocykle, często widzimy tylko nostalgię, chrom i klasyczne kształty. To, o czym łatwo zapominamy, to niebezpieczne detale, ukryte za tym urokliwym stylem retro. Otwarta mechanika, brak systemów ochronnych i projekty wymagające więcej odwagi niż rozumu sprawiały, że każda podróż była ryzykowna. W tym filmie cofamy się do czasów, gdy jazda motocyklem była surowa, nieokiełznana i momentami zagrażająca życiu. Przedstawiamy 10 najniebezpieczniejszych funkcji starych motocykli, które niegdyś były powszechne, a których dziś nikt nie chciałby z powrotem. Niektóre cię zaskoczą, inne wprawią w osłupienie, ale wszystkie opowiadają historię z ery, w której wolność często miała wysoką cenę. 1. Otwarte napędy łańcuchowe. We wczesnych latach budowy motocykli otwarty napęd łańcuchowy był rzeczą oczywistą. Łańcuch napędowy był odsłonięty, niezabezpieczony i znajdował się tuż obok nóg kierowcy. Podczas jazdy kurz, błoto i małe kamienie bez przeszkód dostawały się do mechanizmu, co przyspieszało zużycie i zwiększało ryzyko nagłego zerwania łańcucha. Jednak największe ryzyko nie tkwiło w technice, lecz w bliskości ludzkiego ciała. Wystarczył moment nieuwagi, by odzież lub nawet skóra wkręciły się w pracujący łańcuch. Wielu kierowców odniosło poważne obrażenia, ponieważ nie było żadnych osłon. Szczególnie przy dużych prędkościach lub na nierównych drogach, otwarty napęd stawał się nieobliczalnym zagrożeniem. Dopiero gdy wzrosła świadomość bezpieczeństwa, producenci zaczęli osłaniać łańcuchy, a później opracowywać alternatywne systemy napędowe. Dziś niezabezpieczony napęd łańcuchowy jest niemal niewyobrażalny, lecz wtedy był cichym ryzykiem towarzyszącym każdej jeździe, czyniąc motocyklizm prawdziwą próbą odwagi. Dodatku ręczna zmiana biegów. W czasach, gdy jazda motocyklem nie była jeszcze czymś powszednim, kierowcy musieli zmieniać biegi ręcznie. Dźwignia zmiany biegów znajdowała się z boku zbiornika paliwa, a każda zmiana oznaczała konieczność zdjęcia jednej ręki z kierownicy. Na spokojnych drogach mogło to być do opanowania, lecz przy większych prędkościach lub na wyboistych trasach ten krótki moment stawał się poważnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa. Podczas gdy jedna ręka pozostawała na kierownicy, druga zajęta była zmianą biegów. Nieoczekiwane przeszkody, nagłe zakręty lub śliska nawierzchnia nie mogły być wystarczająco szybko skorygowane.
Do wielu wypadków dochodziło właśnie w tych sekundach, w których kierowca nie miał pełnej kontroli nad motocyklem. Wraz z wprowadzeniem nożnej zmiany biegów wszystko się zmieniło. Kierowcy mogli trzymać obie ręce na kierownicy i w pełni skupić się na drodze. Dziś system ręcznej zmiany biegów wydaje się reliktem niebezpiecznej przeszłości, lecz wtedy należał do codzienności i czynił każdą jazdę nieco bardziej ryzykowną. 3. Kickstarter z odbiciem. Zanim rozruszniki elektryczne stały się standardem, Kickstarter był jedynym sposobem na ożywienie motocykla. Na pierwszy rzut oka system ten wydawał się prosty i solidny, lecz w praktyce kryło się za nim poważne niebezpieczeństwo. Jeśli moment zapłonu nie był ustawiony precyzyjnie, silnik mógł nagle odbić, wyrzucając dźwignię Kickstartera z dużą siłą do góry. Wielu kierowców bywało zaskoczonych tym odbiciem. Skręcone kostki, złamane kości i bolesne upadki nie należały do rzadkości. Szczególnie przy zimnym silniku lub w przypadku niedoświadczonych kierowców, każdy rozruch stawał się ryzykownym rytuałem, wymagającym siły, techniki i szczęścia jednocześnie. Jeden błąd wystarczył, by spowodować poważne obrażenia. Wraz z pojawieniem się niezawodnych rozruszników elektrycznych zagrożenie to powoli znikało z codzienności. Rozruch stał się bezpieczniejszy, łatwiejszy i bardziej kontrolowany. Dziś Kickstarter jest przede wszystkim nostalgicznym symbolem dawnych czasów, lecz dla wielu byłych kierowców wspomnienie bolesnego odbicia pozostaje niezapomniane. 4. Reflektory acetylenowe z otwartym płomieniem. Zanim dostępne stało się oświetlenie elektryczne, wiele motocykli korzystało z reflektorów zasilanych gazem acetylenowym. Światło powstawało w wyniku reakcji chemicznej między wodą a węglikiem wapnia, przy czym wewnątrz lampy palił się otwarty ogień. To, co wówczas uchodziło za postęp techniczny, w rzeczywistości było niebezpieczną konstrukcją. Palny gaz, otwarty płomień i bliskość benzyny oraz oleju sprawiały, że każda jazda nocą była ryzykowna. Nawet niewielkie nieszczelności mogły prowadzić do pożarów lub eksplozji. Do tego dochodziła uciążliwa obsługa chemikaliów, wymagająca dużej staranności. Jeden błąd wystarczył, by doprowadzić do poważnego wypadku. Dopiero wprowadzenie reflektorów elektrycznych sprawiło, że jazda motocyklem po zmroku stała się znacznie bezpieczniejsza. Otwarty płomień zniknął, ryzyko spadło, a widoczność uległa znacznej poprawie. Z dzisiejszej perspektywy trudno sobie wyobrazić, że kierowcy podróżowali niegdyś z otwartym ogniem z przodu motocykla. 5. Ekstremalnie wysokie kierownice, Ape Hanger. W latach 60. i 70. XX wieku ekstremalnie wysokie kierownice stały się symbolem wolności i buntu. Tak zwane Ape Hanger często wystawały powyżej linii ramion i nadawały motocyklom krzykliwy, agresywny wygląd.
Wielu kierowców wierzyło, że takie kierownice pozwalają na bardziej zrelaksowaną postawę, lecz w rzeczywistości niosły ze sobą istotne problemy z bezpieczeństwem. Z ramionami wyciągniętymi wysoko w górę precyzyjne sterowanie było znacznie trudniejsze. Zwłaszcza w szybkich zakrętach lub przy nagłych manewrach omijania brakowało niezbędnej kontroli. Nienaturalna postawa prowadziła ponadto do szybkiego zmęczenia ramion i barków, co wydłużało czas reakcji. Już po dłuższych trasach koncentracja wyraźnie spadała. Dodatkowo zmieniona postawa ciała wpływała na środek ciężkości motocykla. Przy niskich prędkościach lub podczas zatrzymywania się maszyny te miały większą tendencję do przewracania się. Z tych powodów w wielu krajach wprowadzono ustawowe ograniczenia wysokości kierownicy. To, co niegdyś uznawano za wyraz stylu, ostatecznie rozpoznano jako niepotrzebne ryzyko. 6. Wąskie opony wczesnych motocykli. W pierwszych dekadach budowy motocykli powszechnie stosowano wąskie opony. Projektowano je, aby oszczędzić na wadze i nadać pojazdom zwinność, zwłaszcza w czasie, gdy motocykle wciąż mocno przypominały rowery. Jednak to, co na papierze wydawało się sensowne, na drodze okazywało się poważnym zagrożeniem. Przez niewielką powierzchnię styku opony te miały bardzo małą przyczepność. Na mokrych, zakurzonych lub nierównych drogach motocykle szybko traciły stabilność. Szczególnie w zakrętach lub przy nagłym hamowaniu maszyny łatwo wpadały w poślizg, co prowadziło do licznych upadków. Wielu kierowców musiało stale walczyć z uczuciem utraty kontroli. Wraz ze wzrostem mocy silników i osiąganych prędkości słabości wąskich opon stawały się coraz bardziej widoczne. Dopiero szersze opony zapewniły lepszą przyczepność, większą stabilność i wyraźnie bezpieczniejsze prowadzenie. Dziś wąskie opony to relikt czasów, w których prędkość była ważniejsza niż bezpieczeństwo. 7. Motocykle bez siedzenia. W samych początkach motocyklizmu siedzenia nie były oczywistością. Wiele z pierwszych motocykli było niewiele więcej niż zmotoryzowanymi rowerami, na których kierowca musiał stać przez całą podróż. Konstrukcja ta wydawała się prosta, lecz czyniła każdą jazdę wyczerpującą i niebezpieczną jednocześnie. Bez siedzenia kierowca odczuwał każdą nierówność drogi bezpośrednio w ciele. Dziury, kamienie i złe drogi prowadziły nie tylko do silnego zmęczenia, ale i do zwiększonej utraty kontroli. Ciągłe stanie wymagało siły, równowagi i pełnej koncentracji. Nawet małe błędy mogły sprawić, że kierowca straci równowagę i upadnie. Dopiero wprowadzenie stałych siedzeń zasadniczo zmieniło sposób jazdy motocyklem. Kierowca zyskał większą stabilność, lepsze podparcie i znacznie większą kontrolę nad pojazdem.
Z perspektywy czasu trudno sobie wyobrazić, że motocykle były niegdyś używane bez siedzeń, lecz wtedy była to ryzykowna codzienność. 8. Dodatkowe siedzenia bez konstrukcji zabezpieczającej. Gdy motocykle stawały się coraz popularniejsze w codziennym użytku, pojawiło się pragnienie zabierania drugiej osoby. Wielu producentów reagowało na to prostymi dodatkowymi siedzeniami, które wystawały poza tył motocykla. Konstrukcje te wydawały się praktyczne, lecz nie oferowały pasażerowi niemal żadnej ochrony. Często brakowało stałych uchwytów, stabilnych podnóżków lub wystarczających zabezpieczeń. Podczas gwałtownego hamowania lub w ostrych zakrętach dodatkowy pasażer był szczególnie narażony, gdyż łatwo tracił równowagę i mógł spaść z motocykla. Jednocześnie dodatkowy ciężar znacznie zmieniał balans pojazdu, co czyniło prowadzenie nieobliczalnym. Ponieważ podwozia i hamulce wielu ówczesnych motocykli nie były przystosowane do takiego obciążenia, często dochodziło do niestabilności i utraty kontroli. Dopiero późniejsze, lepiej zaprojektowane siedzenia dla pasażerów z jasnymi elementami bezpieczeństwa uczyniły wspólną jazdę znacznie bezpieczniejszą. Wczesne dodatkowe siedzenia pozostają przykładem tego, jak komfort wygrywał z bezpieczeństwem. 9. Motocykle z nartami na śnieg. We wczesnych dekadach XX wieku żądni przygód kierowcy próbowali przystosować motocykle do użytku zimą. Jednym z najbardziej niezwykłych rozwiązań było zastosowanie nart zamiast kół, najczęściej na przednim kole, a czasem także z tyłu. Na pierwszy rzut oka pomysł ten wydawał się innowacyjny, lecz w praktyce okazał się skrajnie niebezpieczny. Narty nie zapewniały niemal żadnej kontroli i miały bardzo małą przyczepność. Sterowanie stało się nieprecyzyjne, a nawet małe nierówności w śniegu mogły wyrzucić motocykl z toru jazdy. Szczególnie przy wyższych prędkościach lub na oblodzonych powierzchniach kierowcy szybko tracili równowagę, co prowadziło do poważnych upadków. Dodatkowo ówczesne systemy hamulcowe nie były zaprojektowane do pracy z nartami, przez co zatrzymanie się często było kwestią szczęścia. Wraz z rozwojem specjalistycznych pojazdów zimowych, takich jak skutery śnieżne, ta ryzykowna konstrukcja stopniowo znikała. Motocykle z nartami pozostały krótką, niebezpieczną próbą przesunięcia granic możliwości i są dziś wymownym przykładem tego, jak chęć eksperymentowania mogła prowadzić do wysokiego ryzyka. 10. Silniki w przednim kole. Na początku XX wieku niektórzy inżynierowie odważyli się na radykalny krok i zintegrowali silnik bezpośrednio w przednim kole motocykla. Konstrukcja ta miała oszczędzić miejsce i uczynić pojazd bardziej kompaktowym, lecz niosła ze sobą poważne problemy z bezpieczeństwem. Cały ciężar silnika przeniósł się naprzód, co zasadniczo zmieniło właściwości jezdne. Szczególnie przy niskich prędkościach sterowanie stawało się ekstremalnie trudne.
Przednie koło reagowało ociężale. Równowaga była niestabilna, a nawet małe ruchy kierownicą mogły doprowadzić do wywrócenia motocykla. W zakrętach lub podczas zatrzymywania się wielu kierowców traciło kontrolę, gdyż ciężkie przednie koło było niemal nie do opanowania. Do tego dochodziły problemy techniczne, takie jak przegrzewanie się i awarie mechaniczne. Ograniczone chłodzenie wewnątrz koła nie tylko przyspieszało zużycie, ale stanowiło też dodatkowe zagrożenie. Z tych powodów motocykle z silnikami w przednim kole stosunkowo szybko zniknęły z ulic. Pozostają one wymownym przykładem tego, jak śmiała innowacja bez wystarczających przemyśleń nad bezpieczeństwem stała się ryzykownym rozdziałem w historii motocyklizmu. Wszystkie te przykłady łączy odwaga czasów, w których technika często wyprzedzała zrozumienie dla bezpieczeństwa. Stare motocykle symbolizują dziś wolność, przygodę i nostalgię, lecz przypominają nam również o cenie, jaką musiały płacić poprzednie pokolenia. Wiele z niebezpiecznych funkcji, w które dziś trudno nam uwierzyć, było niegdyś codziennością na drogach Europy. Rozwój nowoczesnych motocykli pokazuje, jak ważne stały się bezpieczeństwo, kontrola i komfort. Każdy ulepszony hamulec, każda osłona i każdy ergonomiczny detal jest wynikiem doświadczeń, błędów i nierzadko ciężkich wypadków z przeszłości. Jeśli podobała Ci się ta podróż w niebezpieczną historię motocykli, zasubskrybuj kanał i zostań z nami. Tutaj nadal odkrywamy zapomniane technologie, ryzykowne pomysły i fascynujące rozdziały z czasów, gdy postęp często był ryzykiem.